Dziękuję bardzo za ten wspaniały początek. W ogóle, proszę Państwa, jest dobrze zacząć dzień. Dzień dobry Państwu. Dobrze jest zacząć tydzień od dobrego poniedziałku. Dobrze jest zacząć swoją drogę artystyczną od dobrego poniedziałku, od dobrego spotkania u nas na olsztyńskim zamku, bo postanowiliśmy, Muzeum Warmii i Mazur oraz Fundacja Środowisk Twórczych, stworzyć taką szansę, dać młodym możliwość wystąpienia, zademonstrowania swojego artyzmu, swojej sztuki na początku drogi, tu w salach kopernikowskich Olsztyńskiego Zamku, gdzie tylu wspaniałych artystów, tylu wspaniałych poetów, pisarzy, muzyków, malarzy miało już swoje dobre chwile. Mam nadzieję, że ci młodzi artyści Nastroją nas niezwykle pozytywnie do świata, ale też i sami będą chłonąć tę atmosferę olsztyńskiego zamku, te fluidy, które tutaj panują. Będzie gospodynią tych spotkań. Zaczynamy je od sal kopernikowskich, a potem pewnie będziemy wędrować jeszcze po piwnicach zamkowych, po wieży, po dziedzińcu, w różnych miejscach, ale zawsze tym miejscem spotkań na dobry poniedziałek będzie olsztyński zamek, siedziba Muzeum Warmii i Mazur. Tak jak przed chwileczką powiedziałem to do kamer, świątynia wszelkich mus. Życzę Państwu wszystkiego dobrego. Elżbieta, oddaję Ci miejsce.